Siemanko, witajcie w Sprint Parkourze, zaczynamy już od razu. I tak, pomyślałem, że nagram Sprint Parkoura, ponieważ będzie tu wiele czasu na powiedzenie o kilku ważnych sprawach na kanale, na przykład takim, że serii z Hardcore'a nie będzie, ponieważ jak to by wyglądało, gdybym umierał codziennie, na każdym odcinku bym umierał, sensu by to nie miało, a tak to... Kurczę, coś mi nie idzie. Dobra, tutaj zaczniemy odtąd, bo tu jest czas na rozpędzenie się. Tak, i na pewno będzie seria Survival Games, Sprint Parkour, możliwe, ale chciałbym jeszcze jakąś inną serię, jakbyście <laughs> lol, jakbyście mogli mi podpowiedzieć, to byłbym bardzo wdzięczny. Tak. I tego Sprint Parkoura podzielę na dwie części, bo są dwa etapy, netherowy i no i ten zwykły, na którym teraz gramy. Dobra, a więc jedziemy. Ohoho, to nieźle zwaliłem to. Dobra, teraz deszczyk. Nie lubię deszczu. No dobra, proszę was o podpowiedź co do serii. Ja tutaj się wyłączam, niech wam tutaj muzyczka leci.
Dobra, tutaj kończymy pierwszy etap. No to widzimy się w drugim etapie. Cześć!